Ja będę to powtarzał jak guzior.
Dzień dobry. Dwa Sławy wydały nowy album, a ja wam powiem, co o nim sądzę. Za wszystkie piski i trzaski przepraszam, ale moje zwierzęta prowadzą bardzo aktywny tryb życia. Od razu ostrzegam, że w tym odcinku będę silił się na dowcipasy i różnego rodzaju gry słowne. Ja po prostu po przesłuchaniu C D dwóch Sławów przejąłem ich jako swoją osobowość. We mnie w tym momencie żyją dwa wilki. Jeden żąda punchline'ów, drugi żąda gier słownych. Oba są z Łodzi. A konkretnie będę mówił o tym albumie. To jest wersja preorderowa, wydana dosyć ładnie. Prezentuje się to w taki sposób. Ślicznie jest to wydane, ale więcej o samym fizyku będę mówił w części poświęconej samemu fizykowi. Logiczne. A nawet ładnie się trzyma. I nawet ładnie wygląda. A w międzyczasie będę popijał piwo z browaru Ziemia Obiecana. Piwo nazywa się Plot Twist i zobaczymy, czy jest dobre, to powiem wam na końcu. Odnośnie tego oto tu albumu. Społeczność słuchacza rapu, i nie mówię tylko fanów dwóch Sławów, tylko słuchacza rapu w ogóle, wydaje mi się, że podzieliła się na trzy obozy odnośnie tego wydawnictwa. Pierwszy obóz to jest grupa ludzi, którzy są zawiedzeni tym, jak ten album brzmi, tym, jak on został napisany, jak został zarapowany. No dla nich generalnie Sławy, no to nie jest jakieś tam melodyjne pierdzenie, tylko to jest nacisk na lirykę, ma być hardkorowy punchline'owy rap i dla nich wszystko, co wyszło po ludziach sztosach, ewentualnie Dandys Flow, no to nie jest już to samo i nigdy już takie nie będzie. Drugi obóz to są ludzie, którzy są z tej płyty zadowoleni. Bardzo im się podoba produkcja i ogólnie to odnoszę wrażenie, że równie dobrze na tych bitach to mógłby rapować Bonus B G C A i tak by im się podobała. I jest jeszcze grupa trzecia. I grupa trzecia to są ludzie, którzy uważają, że ta płyta jest średnia. I pośród tego wszystkiego, pośród tych obozów jestem ja, bezimienny, który próbuje znaleźć swoje miejsce. I będzie to o tyle trudne, że ja w ogóle nie grałem w żadną grę ze studia Piranha Bytes, więc można powiedzieć, że bliżej mi do Goth Fika niż Go Tika. Płyta Dobrze by było jest inną płytą niż wszystkie poprzednie autorstwa dwóch Sławów. Jest tak naprawdę milowym krokiem do tego, aby wyjść tam ze swojego pudełka, trochę jak Snake. Ale tak na poważnie. Znaczy na tyle na poważnie, na ile się da. To jest ich najbardziej taneczna płyta, najbardziej rytmiczna, najbardziej melodyczna ze wszystkich. I jeżeli ktoś słuchał ich podcastu albo słuchał wywiadów z nimi, to wie, że ta formuła, w której oni cały czas się obracali, no ona troszeczkę się wyczerpała, zaczęli się dusić w tym własnym sosie, więc zaczęli szukać czegoś nowego. Zaczęli pisać utwory bardziej melodyczne, czasami kosztem treści. Kiedyś ta szeroko pojęta technika, jeżeli chodzi o pisanie, to była ich strefa komfortu. Wydaje mi się, że aktualnie ta strefa znajduje się w zupełnie innym miejscu. Wiadomo, nie do końca zrezygnowali z tego, z czego mimo wszystko kojarzymy duet Dwa Sławy, Ale zamienili hardkorowo wczute pisanie na melodię i przystępność. W sensie jest więcej luzu, jest więcej swobody, jest więcej lekkości, czasami nawet więcej polotu, no ale to też nie zawsze dobrze, ale spokojnie. Do tego przejdziemy. Problemem tego albumu jeszcze przed premierą było to, kto wydaje ten album. I nie chodzi mi o wytwórnię dwadzieścia dwadzieścia, tylko chodzi mi o samych artystów. Oni troszeczkę ukręcili bata na swoją własną dupę. Mianowicie, już przed premierą byli troszeczkę na przegranej pozycji, bo jeżeli nagrają radiową płytę, no co de facto się stało, no to fani będą narzekać, że to nie jest to samo, że sławy się zmieniły, że to jest jakieś gówno, że to jest popowe popłuczyny, że zostali po prostu zmienieni w niewyróżniających się raperów spod szyldu dwadzieścia dwadzieścia. Ale jakby nagrali Ludzi z Sztosów dwa i nie byłaby to płyta Ludzie Sztosy dwa tylko i wyłącznie z nazwy, tylko faktycznie obfitowała we wszystko, co obfitował tamten album, no to wydaje mi się, że też byłoby dużo głosów niezadowolenia, że o, odgrzewacie kotlety, że znowu to samo, Jezu, ile można, ten studencki humor on w ogóle nie jest już śmieszny, wy jesteście boomerami i tak dalej, i tak dalej. Bartosz Biegun powiedziałby generalnie dziadesi. Ja, gdybym miał taką presję na sobie, to prawdopodobnie bym zwariował, bo z Jarka Astka albo bym się stał Jarkiem Lichwałą, albo stałbym się Jarkiem Jakimowiczem. No obaj to są mimo wszystko jakieś tam synonimy szaleństwa. A gdybym był Radkiem Radosnym, no to prawdopodobnie zmieniłbym się albo w Radka Ponurego, albo w Radosława Majdana. Generalnie by mnie po prostu podupiło. I kontynuując ten mój wkur... całe malkontentstwo i narzekanie, chciałbym się też odnieść do komentarzy, które regularnie pojawiają się na forum Ślizgawka, czyli następczyni ślizgu. O ile szanuję to, że mamy w Polsce jeszcze jakieś bastiony truskulu, to jest po prostu bardzo dobre dla podziemia i dla różnorodności na scenie, tak regularnie ludzie postujący tam, no działają mi na nerwy. Ktoś powie, no może nie powinieneś przeglądać tego forum, jak cię cały czas tylko wkurwia. No powinien. <laughs> Jeszcze z dwa trzy lata temu w polskim internecie nadużywało się frazy, że ktoś się zesrał. I generalnie chodziło o to, że jeżeli ktoś przegrał argumentację i tak chciał dosyć niefortunnie z tego wybrnąć, albo zgubił się w tym wszystkim, albo po prostu nie chciał w coś wchodzić, a no ogólnie był na przegranej pozycji, to mówiło, że ta osoba się zesrała. I o ile no nie jest to zbyt kurtuazyjny wyraz, tak uważam, że ten epitet idealnie oddaje to, co dzieje się na tym forum, ponieważ tam, tam dochodzi do jakichś masowych defekacji. Pod każdym praktycznie singlem znajdziemy co najmniej jeden komentarz o treści gówno. Żeby daleko nie szukać. Pod singlem Tromso, pod singlem Ale Ten, pod singlem Awaria, pod singlem GigaChat. Ja przepraszam, to jest forum hip-hopowe czy kolonoskopia online? Jestem fanem South Parku, no i tego polskiego bootlegu, który tam widać za mną, jak i oryginału. Są dwa odcinki, które łączą się ze sobą fabularnie. W jednym poruszony jest temat Aspergera, a w drugim poruszony jest temat starzenia się i depresji. I polega to na tym, że jeden z głównych bohaterów, czyli Stan Marsh, w pewnym momencie dorósł, skończył dziesięć lat i wszędzie zaczął widzieć gówno.
What the hell? Nothing but shit on T V, video games are all shit, and the world's a big turd. The only thing that doesn't seem like total shit to me are my friends, and they're all sick. Just get me a cheeseburger and tell the chef to go easy on the shit.
Muzyka jest gówniana, filmy trącają stolcem, jedzenie to parujący gęsty kloc, no dosłownie otaczają go fekalia. I ta dolegliwość została zdiagnozowana przez South Parkowego lekarza jako syndrom cynicznego dupka.
Widzisz, Stan, gdy dorastamy, rzeczy, które nam się podobały, zaczynają wyglądać coraz bardziej gównianie. A rzeczy, które w dzieciństwie wydawały się gówniane, przestają się takie wydawać. U ciebie jednak musiało dojść do jakiegoś mentalnego zwarcia i wszystko wygląda i brzmi gównianie. Niektórzy nazywają to zespołem cynicznego dupka.
Więc panowie formowicze, no może już w waszym wieku wypada nie tylko zainteresować się badaniem prostaty, ale jak to mówią, e, fuck you and I see you tomorrow. W skład wydania preorderowego wchodzi płyta, jedna i nic więcej. Co prawda wydana jest za to ślicznie. Tak wygląda obwoluta z przodu, tak wygląda płyta z przodu, tak wygląda dupka, a tak wygląda środek. A no i oczywiście jest jeszcze obwoluta z tyłu. Wydanie preorderowe od zwykłego różni się jeszcze jednym dodatkowym singlem. Czy to dużo? Nie bardzo. Czy mi to wystarcza? W zasadzie tak. Tylko to opakowanie głupio będzie wyglądać pomiędzy jewel case'ami i gipakami. Szkoda tylko, że z tyłu nie napisali, że utwór GigaChad współprodukowali również Returnersi. Preorder albumu dobrze by było oceniam neutralnie plus sześć na dziewięć. Wiecie, jak nazywa się mieszkaniec Łodzi? Łodzianin. A wiecie, jak nazywa się mieszkaniec Wrocławia? Powodzianin. D B B, czyli dobrze by było, to naprawdę kawał bardzo dobrze wyprodukowanej muzyki rozrywkowej. Fantastyczna robota producenta o pseudonimie Skrywa, który jest chyba w ogóle jednym z moich ulubionych producentów od czasu, kiedy prawdopodobnie usłyszałem Typhoon dziewięć dwa Guziora. Spod jego ręki wyszły i tutaj pozwolę sobie już chamsko przeczytać z monitora. House'owy pion, drum and bass w Mayday'u, przeszywający nóż na gardle, Afrobitowe otóż to, chyba mój ulubiony utwór, czyli To nie jest kraj dla Cadillaców, na rock'n'rollowym podkładzie, czy chociażby afrotrapowe Za mną. Atutowego aż tak chwalić nie będę, bo jego bity po prostu podobają mi się mniej. I o ile tam cenię go za warsztat, umiejętności i wszechstronność, tak bity do Tromso czy Czarne ciuchy, białe koty, no podobają mi się po prostu mniej niż te bity Skrywy. Natomiast pokazuje, że dalej jest w stanie trzymać poziom i chociażby tytułowy Awaria, czy Kawa, czy Herbata, no pokazują, że on dalej to ma, jest dalej w stanie produkować bardzo fajne podkłady, no ale Skrywa lepszy. No i jest jeszcze Little z returners, on przyłożył rękę do tam dwóch bitów, ale ja się skupię na jednym, czyli do moim zdaniem Czarnego Konia ze wszystkich singli. Chodzi oczywiście o Myślałem, że będzie gorzej. Boże, jakie to jest super. Tam jest tylko spokojne pianinko z jakimś tam trapowym zestawem perkusyjnym, ale to tak na mnie działa, to tak na mnie oddziałuje. Właśnie, a propos singli, jeżeli chodzi o promocję albumu, dobrze by było, to uważam, że była trochę niewypałem. Single, które zostały wypuszczone, no one nie singlowały. A to jest duży problem, kiedy twój singiel nie singluje, no bo on nie wspiera się gdzieś tam w rankingach, nie jest aż taki popularny, do mniejszej ilości osób dotrzesz, że wydajesz nową płytę, potencjalnie mniejszej ilości osobom się spodobasz, jeżeli to nie jest aż tak popularne. No po prostu nie dotrzesz do wszystkim, którzy mogliby docenić twoją muzykę. Odnośnie Tromso, czyli pierwszego singla, no nie wiem, no przesłuchałem go może z dwa, trzy razy, no cztery to jest absolutny maks, ale ten, no nie przesłuchałem go nigdy w ogóle do końca, poza odsłuchem całościowym albumu. Paskudna rzecz, nie podoba mi się. Awarię z paluchem, no może włączyłem kilka razy, myślałem, że będzie gorzej, no to mówiłem, mój czarny koń, uwielbiam to Fantastico i Gigachat z Owym Babiczem, no to przed premierą albumu odpaliłem raz i nie czułem żadnej potrzeby, żeby wrócić. Więc single nie oddawały tego, jak w całości brzmi ten album. A brzmi naprawdę nie najgorzej. Brzmi naprawdę dobrze, o czym już mówiłem. Za całe brzmienie albumu w kontekście miksu i inżynierii dźwięku, masteringu odpowiada Enzu, do którego ja zazwyczaj mam bardzo dużo pretensji, bo ścina końcówki, ten miks czasami jest niewyraźny. Natomiast tutaj nie mam się do czego przyczepić, on zrobił fantastyczną robotę, możliwe, że najlepszą, jaką słyszałem do tej pory. Album promowany był też podcastem, którego ujrzeliśmy pięć odcinków i szczerze, oglądało mi się to całkiem przyjemnie, właściwie słuchało, ale Q D wydaje mi się, że postawili na to zdecydowanie za późno. To powinno się pojawić co najmniej pięć lat wcześniej, no chociażby do premiery płyty Pokolenie X dwa. Więc kiedy ja widzę, że zamówiłem jakiś produkt, a on marketingowo w ogóle się nie broni, no to zaczynam mieć pewne obawy, że mogłem kupić coś, co mi się nie spodoba, że przedupiłem pieniądze. Bo nie będę tego odsyłał, szanujmy się. Komu się chce w ogóle odsyłać produkty? Na szczęście lądowanie nie było aż takie twarde, ale też trochę daleko temu do klasy biznes. Całościowo, czy jak ja to uwielbiam mówić, holistycznie, repeat value albumu jest wyższy niż repeat value któregokolwiek z utworów. Co nie jest aż tak dobrą wiadomością, bo szansa, że odpalisz jakiś singiel, jest mniejsza niż taka, że odpalisz cały album, a nie do końca chce ci się pewnie przesłuchać cały album, więc możliwe, że wybierzesz coś innego. Jest na tym albumie niestety kilka momentów słabszych albo przeźroczystych. No takim elementem zdecydowanie słabszym jest singiel, o którym wspominałem, czyli Ale Ten. Nie podoba mi się tam praktycznie nic, no może poza bitem, który ma bardzo fajny basik, ale Chłopakom w ogóle nie chciało się sensownie na tym zarapować. Inne przeźroczyste momenty to chociażby Nikt, Otóż to, Za mną, czy chociażby ten bonus track o, o palcach, który został dołączony do wydania właśnie preorderowego. I żeby nie było, ja nie twierdzę, że to są fatalne single, które należy skipować, one po prostu zaniżają jakość albumu. Sam Aztek, bodajże w wywiadzie trzy zero, powiedział, że jeżeli słuchacie muzyki dwóch sławów w tle, to ona ma o wiele mniej do zaoferowania niż kiedy słuchasz tej muzyki z jakąś tam wczutką. Wsłuchujesz się w nią. No niestety te single, które wymieniłem, to dla mnie jest definicja muzyki do puszczenia w tle. I tak naprawdę nie chce mi się nad nimi pochylać, nie chce mi się spuszczać. No nie wiem, raz, drugi, trzeci. Przygotowałem się do recenzji tego albumu, sprawdziłem, czy nie ma tam czegoś głębiej, wystarczy. Z jednej strony teksty nie są banalne, no bo to nigdy bym ich nie posądził, oni dalej potrafią pisać, no ale z drugiej strony to nie jest tak, że musisz zatrzymać się przy każdym wersie, sprawdzić go na Geniusie, czy na pewno dobrze go rozumiesz. Przez co zdarza mi się przy tych gorszych momentach odpływać i rozmyślać zupełnie o czym innym, a nie cieszyć się z słuchania albumu. Ten duet za luźno podszedł do kwestii rapowania na tym albumie. Przykład. Refren w Mayday'u, który jest zrobiony na bicie drum and bassowym, jest zdecydowanie za marzycielski, za ładny. Tam potrzeba więcej harczenia, potrzeba więcej krzyczenia, więcej energii, a Aztek stwierdził, że tam sobie pośpiewa jak na praktycznie każdym refrenie na tej płycie. Chyba nie tak to się robi. Zestawię sobie to z innym singlem, czyli z utworem Drive autorstwa Gibbsa, do którego dograł się Opał, i tam pomysł na refren był bardzo podobny, ale mimo wszystko wykonany jest on kilka leveli wyżej, kilka leveli lepiej.
I chyba nie wiem, kto tu jest. I chyba nie wiem, kto tu jeszcze będzie. I chyba nie poznaję się. A z tyłu głowy S O S i Mayday.
Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry pas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas.
Jeżeli chodzi o utwór Gibbsa, to tam przyciągane są tylko niektóre samogłoski, a nie końcówki wersów. To jest duża różnica. Rytmicznie zdecydowanie lepiej ogarnięty jest Drive. Mimo tego, że tam nie są akcenty porozmieszczane skrajnie inaczej, ba, ja uważam, że one są gorzej zaakcentowane niż w Mayday'u dwóch Sławów, tak, całościowo jest to bardziej jakieś, jest to bardziej charyzmatyczne, jest to z większym pazurem zrobione. Wiecie, ja może w tym momencie walę jakieś farmazony. Jest to bardzo możliwe, bo ja nie mam żadnego wykształcenia muzycznego. Ja wszystko robię na słuch, słuchając tego ze słuchawek Bluetooth, ale jakbym miał narysować, jak wygląda podkład drum and bassowy, no to ja prawdopodobnie zrobiłbym to tak. I kiedy Gibbs wchodzi i śpiewa, czy tam rapuje, no coś pomiędzy, to mniej więcej to wygląda tak. A kiedy Aztek wchodzi i Aztek śpiewa, no to to wygląda tak. Po prostu do drive'u łatwiej jest się bujać, jest to przyjemniejsze. Jest mniejsza różnica między agresywnością w głosie a agresywnością w bicie. Co ciekawe, Aztek najbardziej agresywne flow i najostrzejsze linijki wybrał do bitu rock'n'rollowego, który z natury jest spokojny, jest ciepły, jest letni, nie kojarzy się w ogóle z tego rodzajem przewózki. Gdyby był w stanie Mówię cały czas o Astro, ale o Rada trochę też. Gdyby obaj panowie byli w stanie wykrzesać z siebie taką energię, taką charyzmę i taką wściekłość momentami, jak chociażby w utworze Chwast z płyty Coś przerywa, na którym gościnnie znalazł się Cyrus, no to w ogóle nie byłoby tego tematu. I żeby nie było, że jestem tylko negatywnie nastawiony, nie. Kiedy mamy do czynienia z czymś spokojniejszym, czymś bardziej rozpłyniętym, no to ta formuła sprawdza się idealnie. Kawa czy herbata, dobrze by było, myślałem, że będzie gorzej, no to są refreny poprowadzone świetnie, chce mi się ich słuchać, zapadają w pamięć, ja naprawdę je nuciłem jadąc do pracy albo z tej pracy wracając. Raz nawet zdarzyło mi się, słuchając e, zupełnie czego innego, zacząć śpiewać refren właśnie z kawy czy herbaty. Tam głos Jarka brzmi troszeczkę niepokojąco, ale kojąco zarazem. Podsumowując, numery agresywne, za mało agresywne, numery spokojne i wyważone, spokojne i wyważone. A, y, umknie mi, a chciałem też o tym powiedzieć, bardzo doceniam to, że Radek momentami robi tak zwane e, flow pauzowane. Najbardziej znane chyba z albumu Gdzie jest Ace. On miał właśnie taką manierkę, na przykład w utworze Boxy Cox, z tego co pamiętam, była taka zbitka ciągnąć proszek nosem.
Myślisz, że jesteś z mafii, jak ciągniesz proszek nosem?
I on też robi tak kilka razy na tym albumie, to chciałem docenić. Ale zostawmy na momencik gospodarzy i porozmawiajmy o gościach. Jeżeli chodzi o rów Babicze, no to dla mnie są jak dwa sławy, trochę takie nieślubne dziecko Białasa, ale nie chce mi się za bardzo ich słuchać, bo te ich punche są za banalne. Czyli de facto rów Babicze troszeczkę jak numer raz z niegdyś ekipy Wielkiej Ją. Zawsze spoko, ale nigdy dobrze. Refren Palucha rozumiem, że może się komuś nie podobać. Jasne, spoko, gusta, guściki. Mi się akurat podoba, ale no nie mogę, nawet gdyby mi się nie podobał, to nie mogę powiedzieć, że on nie pasuje do tej konwencji, bo on tam pasuje idealnie. To jest beat stworzony do tego, aby on podał mordę w refrenie. O tym też mówili panowie w podcaście. No po prostu ciężko winić poznaniaka za to, że rapuje tak jak rapuje. No nie można go winić za to, że jest sobą. Ale przejdźmy do refrenu damskiego, autorstwa Oliwii Twardosz w utworze Nóż na gardle. Wow, ja chyba nigdy nie słyszałem, ja chyba nigdy nie słyszałem tak smutnego i tak przeszywającego damskiego wokalu w swoim życiu. To, jak ona śpiewa, jest zarówno stanowcze, to możemy usłyszeć po jej pewności w śpiewaniu kolejnych słów, ale za każdym razem, kiedy ten refren dociera do mnie, to mam wrażenie, jakby tam on cały czas wibrował. Bardzo to we mnie rezonuje. Piękna barwa głosu i piękny pokaz umiejętności, co z taką barwą można zrobić. Szczerze, to jest refren idealny, bo on ani nie jest bezpłciowy, ani nie jest przesadzony, nie jest jakiś egzaltowany czy rzewny. Proszę, mam nadzieję, że ktoś usłyszy ten utwór i pochyli się nad Oliwią Twardosz i weźmie ją do siebie na płytę, bo uważam, że mając już takie możliwości, ona powinna pracować z najlepszymi. I niekoniecznie zawsze na smutno. Po prostu. Niech ktoś weźmie ją pod skrzydła i niech ktoś robi z nią jak najwięcej muzyki. Mam wypisane moje ulubione wersy, a jako że to są dwa sławy, to tych wersów mam dosyć dużo.
Więc spróbujemy jakoś tam w miarę szybko przez to przebrnąć. Bo tu lęki i leki to tylko prawy alt. Jedyne co po nas zostanie, to gwoździe w ścianie. Chciałem mieć typa spod ciemnej gwiazdy, ale się trafił jej biały karzeł. Steka zamawiają weterynarze, schaby gotują se przecie na parze. Wiem, nie każdy jest kłamcą kłamcą. Chciałbym wierzyć jako tako, ale mówiłaś o czarnym pasie, myślę karate, a to strapon. Dorastałem w klatce jak alien, także suń się Rick i Martin, bo wchodzi Rick i Morty. Tutaj gościnnie Rów Babicza, nie Sławy. Jak nie masz dystansu, no to jebnę ci z bliska i zobaczysz gwiazdę jak u Jarka na Insta. Pali mi się grunt pod nogami, ej, podłoga to lawa. Stambras na stole, a więc powiedz swoim koleżankom, że walimy wódę z kłosem, tak jak Tomek Hajto. Małolat ma dredy, za które go ganią lewi aktywiści. Zabawne, nie za to samo gonili naziści. Napili się w wiśni, chłopy pod sklepem przytulą mandaty, panowie z policji, taki jak oni, spisują na straty. Wygrała ze mną w darty, wygrała ze mną w bilard. Pewnie tak drugą zwrotkę zaczynałby Ed Sheeran. Ja faktycznie nie wiedziałem, że tak zaczyna się jedna ze zwrotek Eda Sheerana, ale kompletnie pasowało mi do, do tego, jak prezentuje się jego muzyka. Bo tak jak na początku, cię poderwę na końcu, jesteś z Gdańska, to pewnie z aniołków. O, U W. A w radiu przerost formy nad brakiem treści. Dziś akceptuję normę, przetańczę teksty. Jak moja grupa oddaję głos do studia. Mam też wypisane, że cały kawałek to nie jest kraj dla Cadillaców, jest warty zacytowania, ale nie będę tego czytał. Sprawdźcie to po prostu sami. Wjeżdżam cały na biało, tak jak pan z Wadowic. Kiedyś nie lubiłem go, to bym nazwał go p***em. Pomyślałem to, czy to tylko powiedziałem? Tylko powiedziałem albo powiedziałem aż. Ale jeśli masz interes, to dzwoń do mnie z BlackBerry. Dużo tego strasznie. Co ciekawe, wypisałem sobie też wersy słabe, no ale umówmy się, jeżeli ktoś pisze punchline'y, no to czasami muszą trafić się jakieś sucharki albo jakieś czerstwe żarty. Tutaj mamy na przykład nie boję się sztucznej inteligencji, ale prawdziwej głupoty. No, wow, jak na to wpadłeś, nie wiem, może przeglądałeś memy w ciągu ostatnich, nie wiem, dwóch lat. Nie, nie wiem, czy mi przeszkadza spoufalanie obsługi w knajpach, możecie w sumie mi mówić na ty, kiedy se zmienię imię na pan. Miodu, tak jak Alfons Bartnik. To nie jest zły wers, on jest po prostu zrecyklingowany z utworu, który już kiedyś powstał. Nie robi się tak. To nie jest follow-up. Jeżeli drugi raz powtarzasz ten sam wers, to to nie jest follow-up. Tak samo jak wydajesz drugi raz tą samą konsolę, nie, kurwa, to nie jest nowa konsola. Przestań, przestań Nintendo. A to chyba półwysep, bo nie mam innej drogi. Okay. Potem nazwij jak chcesz, prawie jak bierzmowanie. Więc czemu chciałabyś znowu obciągnąć Fred again? Jeb. Recepty na Blue Monday wykupujesz w Black Friday. Wow, żeby zrymować Black Monday w Black Friday, no to trzeba mieć bardzo dużą pewność siebie. A, i przypomniała mi się jedna rzecz, a to jest ważne, więc muszę to dodać. Nienawidzę tego, że praktycznie na każdej płycie dwadzieścia dwadzieścia od pewnego czasu musi pojawić się remix jakiejś znanej piosenki. Na The Grind było Kiedyś cię znajdę, okropne, fatalne, paskudne. Na dwa jeden trzy siedem oświetlenie Taco Hemingwaya była Cichorza Grzegorza Turnaua.
Nie. Na The Grind były też piegi o co chodzia i jego zwrotki są w ogóle niepotrzebne, można by je wywalić. Tak naprawdę potrzebny jest beat i ten sample z oryginału. To jest po prostu popis tego, co zrobili producenci, nie to, co zaśpiewał, zarapował, o co chodzi, ok? I tak samo tutaj, na płycie Dobrze by było, ten samplowany miodu na klubową modłę w utworze Peron, on po prostu nie brzmi dobrze. Słuchajcie, ja pójścia Sławów w stronę nieco bardziej popową, a nawet bardziej popową, w ogóle nie rozpatruję źle, żeby nie było. Ja się troszeczkę pozłościłem nad tą recenzją, ale dlatego, że chciałem uwypuklić wszystkie wady tego albumu. Jakbym miał komuś przedstawić, czym jest Dobrze by było, to powiedziałbym, że to jesienna liryka na letnich bitach wypuszczona środkiem zimy. I teraz, przechodząc do oceny tego albumu, wydaje mi się, że oceną sensowną byłaby neutralna z plusem, czyli sześć na dziewięć. Wydaje mi się, że jest to uczciwa ocena, no bo mimo wszystko ten album jest lepszy niż jakaś tam średnia płytowa z tego, co ja słyszałem w życiu. Jest tylko dobrze, prędzej puszczę sobie w tle, aniżeli znowu się zanurzę. A właśnie, jeszcze a propos piwa, to widzicie, że została mi reszteczka, puszeczka jest pusta. Jest bardzo gorzkie, no jak to I P A, jest bardzo cytrusowe w swoim smaku i jeżeli ktoś lubi takie doznania, to serdecznie polecam. No i to by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję tym, którzy dotrwali do tego momentu, a ja idę wyrzucić śmieci.